Dziewiąta edycja Międzynarodowych Targów Ogrodniczych Twój Ogród. Impreza właściwie unikatowa w skali kraju, ponieważ stworzona przy szkole ogrodniczej przez uczniów, przez nauczycieli, przez pracowników tej szkoły. I impreza, którą właściwie pokochali także wystawcy za jej rodzinny, domowy charakter. Przyjeżdżają tutaj bardzo chętnie co roku około 50 firm wystawienniczych, właściwie już z całej Unii Europejskiej. Zapraszamy serdecznie co roku w ostatni weekend kwietnia do odwiedzenia Zespołu Szkół Ogrodniczych.